Ja Marcin, inaczej SatoHD i zapraszam was serdecznie do kolejnego odcinka z cyklu Let's Play SimCity pięć Solo. A więc zaczynajmy. Tak jak pamiętacie pewnie ostatnim razem e, całe to miasto wyburzyliśmy i założyliśmy je od nowa. Tak, i dzisiaj będziemy kontynuować nasze dzieło. Już widzę, że jest problem z policją i jest problem z wodą, a więc włączmy czas, przyspieszmy. Gdzie mamy tą wodę naszą śmieszną? Gdzie ona była? Bo ja już nie pamiętam, gdzie ją ustawiliśmy, szczerze. Uhuhuhuhu. Czy ja ślepy jestem? A nie, tu jest, dobra. Okej. Dobra. Postawmy pompownię, jeszcze jedną może w tym oto miejscu. O, pięknie. Niech sobie działa, niech sobie tutaj rusza. Hmm, co dalej, co dalej? Teraz powinien problem z wodą zniknąć. Następną rzeczą jest policja. Ponieważ policja, no niestety, ale tutaj będzie bardzo nam potrzebna. Chociaż my komisariat policji mamy, więc o co come on. Ścieki tak samo przestają działać, więc jeszcze najpierw ścieki tu poprawmy. Dajmy może tutaj, o. Teraz możemy sobie pozwolić, bo tak jak mówię, jeszcze mamy e, milion e, simoleonów. I możemy sobie pozwolić na to, żeby wydać troszeczkę kasy. Co z policją jest? Fala przestępstw. Okej, dobra, no to postarajmy się dobudować jeszcze, bo zarabiamy dużo, szczerze. Postarajmy się dobudować jeszcze parę tych policyjnych wozów. Oraz może, jeżeli się zmieści... O właśnie. Może nawet z dwa. Dobra. To powinno nam na razie wystarczyć. Przynajmniej mam taką nadzieję. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Problem z elektrownią. Gdzie mamy elektrownię? Ona jest tutaj. Dostawa oleju lokalny, dostawa oleju globalny. Dajmy jeszcze, wymieńmy sobie. O właśnie, dajmy to. Ponieważ jeżeli zauważycie, ym, już już tylko postawię znaczek, to już wam o tym opowiem. Jeżeli klikniecie sobie na konwencjonalny generator na ropę naftową, widzimy, że szybkość produkcji prądu sto pięćdziesiąt i tutaj też jest turbo, turbina spalinowa, też ma sto pięćdziesiąt megawatów to chyba są. Lecz spójrzcie, szybkość spalania ropy naftowej trzydzieści sześć tysięcy baryłek dziennie, a tu mamy tylko dwanaście tysięcy baryłek, więc jest bardziej oszczędniejsza, czyli będziemy musieli w tą elektrownię jak najbardziej iść dalej.
Yy, puh, co tu dalej jeszcze musimy zrobić? Policję, problem rozwiązany. Z policją znaczy się. Tu mamy szkołę, dobra. Myślę, że dobudujemy jeszcze jedną szkołę, wiecie? O, nawet mamy szpital, fajnie. No nie wiem, zapomniałem o tym, że mamy szpital. Dobudujemy sobie szkołę średnią. A co, żeby była? Jak się ludzie cieszą. I rozbudujmy może ją na maksa, bo to nam się przyda na pewno. Nie, może nie teraz, może później, tego nie wiem, nie pamiętam. Ojeju, sala gimnastyczna z drugiej strony będzie po prostu. Bo nie jestem w stanie jej tutaj postawić. Tak i tak. Nadal zarabiamy, to jest najważniejsze. Mamy wszystko, co potrzebne jest w naszym... Oj, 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 ale spadły te faktycznie zarobki. Mamy wszystko to, co potrzebne jest w naszym mieście. Zobaczmy teraz jeszcze, oj, już przestajemy zarabiać. Ale i tak, jak widzicie, miesięczny zysk jest sto siedemdziesiąt dwa tysiące. sto siedemdziesiąt dziewięć już, brawo. Zwiększmy sobie podatki na dziesięć procent. Jest? Jest. I zarabiamy teraz trzy tysiące. No pięknie. Postarajmy się też, żeby ten um, wartość terenu była jak najlepsza, więc where is wartość terenu? Dalej, gdzie ona jest? Gdzie ona jest? Kurczę, teraz mi się troi, dwoi przed oczami. Okej, dobra. No i w tym oto momencie trzeba, widzę, że trzeba będzie tutaj to rozbudować. Jeszcze bardziej. Może tak nawet. I jak to jest teraz z tą wartością terenu? Jest lepsza tutaj, co mnie cieszy. Damy to samo tutaj. Ej, ej, ej. Czemu nie mogę tego postawić? Tu, nie. No co jest? Czemu nie mogę tego tutaj postawić? <gasps> A no tak, już wiem. Fuck. Głupi jestem. Yy, trzeba wejść w to, przecież, a nie rozbudować tamto. Pięknie damy to tu. I tak samo tutaj zwiększymy o jedno. Aj, źle. Źle, bardzo źle. To usuwamy. No daj, niech się to usunie. Przyspieszymy trochę czas. O! I teraz damy. No, kliknij się. Fuck, co jest? Czemu się nie wybudowało? Pięknie, dobra. Ludzie się cieszą, widać, że się rozbudowują. To jest dla mnie bardzo ważne, żeby się ro-, sześć tysięcy zarobku, pięknie. pięć, dobra. Może być i tak. E, gdzieś tu mieliśmy recykling, prawda? Zobaczmy, jak z tego recyklingu idzie.
Ym, ciężarówki dostawcze cztery, dobra. I gdzie my tu mamy, bo już nie pamiętam kompletnie, gdzie my mamy e, składy handlowe. Mm. No, patrz, patrz. Dobra. Tu mamy jeden skład. Tu będziemy, będziemy musieli jeszcze jeden wbudować chyba tutaj. Okej, tu mamy co w sumie? Tu mamy węgiel z tego co widzę. Dobra. Rozbudujmy może tą naszą... Oj, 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 tu się kończy już ten węgiel. Chyba w złym miejscu go ustawiłem. Później przeniesiemy może w tym miejsce. Tutaj tak samo. Trzeba to wszystko rozbudować bardziej, żeby to szybciej działało. Żeby to szybciej wydobywało, prawda? Okej. No a co? Czemu tutaj nie chcą jeździć? Aha, bo nie ma samochodów, prawda? No to szybciutko dobudujemy te samochody, jak najbardziej. To wszystko jest dla nas bardzo ważne, żeby ten czas, wszystko z czasem się zgrywało. Tutaj tak samo. Dajmy tu. Dajmy tu i dajmy tu. Pięknie. Samochody teraz będą jeździć i odwozić tutaj właśnie ten wszystkie materiały, jeżeli chodzi o węgiel. No tak, ale ruda, a jeszcze ruda nam pozostaje. Gdzie tą rudę roz... będziemy wrzucać, bo przecież musimy gdzieś ją wrzucać, prawda? I tu jeszcze jedna jest, więc rozbudujmy ją też. Kurczę, źle poszliśmy z tą rudą, widzę, bardzo źle. No niestety czasami tak bywa, że coś nie wychodzi. Okej, niech ta ruda się zbiera tutaj. A, niech to. Fuck, tutaj. Um, zarabiamy się siedem tysięcy, więc jest dobrze. Tak. Tak. Tak, pięknie. Ruda będzie tutaj przywożona. Mam przynajmniej taką małą nadzieję. A nie, tutaj jeszcze skład. No i tu jest na rudę. Fuck. Dobra, to tutaj nie, tutaj to usuniemy. Na razie zamkniemy to. Bo... Mm, tej rudy to ma nie być, szczerze. Rozwińmy to jeszcze raz i usuńmy tą rudę. Tu będzie hu-, do huta, do huty znaczy się. Ale czy my hutę mamy? Mm, bo nie wiem teraz, czy mamy już hutę, czy jeszcze nie mam? Nie mamy. Dobra, K G hutnictwa. Trzeba będzie gdzieś wbudować. Gdzieś, gdzieś, gdzie nie będzie przeszkadzać ona. Chyba nie będzie przeszkadzać w tym oto tu miejscu, ale nie wiem. Kurczę. Dobra, rozbudujemy ją tutaj. Okej. I od razu też ym, dział hutnictwa damy też tutaj. Dobra. W tym momencie hutę możemy wbudować. Tylko widzę, że będą problemy z hutą. Dobra, mm, sprawdźmy, czego potrzebuje nasz rynek. Potrzebuje metal i stop, y, czyli w stop i metal będziemy szli.
Rozwińmy to dalej. Piec do metalu. Piec do stopu. I kurczę, i już jest dupa, bo nie możemy tutaj nigdzie nic postawić, szczerze. I chyba ja tą po prostu tą uliczkę tutaj usunę. Coś mi się tak wydaje. Pięknie. I w tym oto miejscu dobudujemy, mam tak, piec do stopu, piec do metalu. I pewnie tutaj samo to jest piec do metalu. Dodamy piec do stopu jeszcze. Dodajemy jeszcze samochodziki, które będą tutaj jeździć. Tylko, aha, tu jest jeszcze miejsce, okej. Dajmy szyld jakby, jak, żeby było, żeby ludzie wiedzieli, że to jest huta, chociaż wiedzą. I teraz tak, tutaj roz, um, rozwiniemy sobie to na metal dwa razy i raz stop. Chociaż możliwe, że to usuniemy. Ej, czemu nie mogę? No, mogę. Szybciej niech to mi się rozwala. I tutaj damy też stop sobie, ok. No i fajnie, tylko wiecie co? Oj, woda i ścieki znowu przestają działać. Trzeba będzie je dobudować. Uuu, hu, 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 hu. Stać. Ja to wszystko muszę tu naprawić. Te dwie rzeczy usuwamy. Dobudujemy jeszcze jedną i jeszcze jedną. Tutaj tak samo, tu i tu. Teraz powinno działać dobrze. Rozbudujemy też wodę. Wodę widzę, że tutaj jest pełno wody, więc tutaj dużo wody będziemy dawać. No i zobaczmy, czy to będzie teraz działać. Ze ściekami jeszcze jest problem. Nie no, no, mogę jeszcze no dobudować w sumie, ale czy to jest sens? No, teraz oczyszcza idealnie. Woda też pewnie dobra, dobrze daje. Znowu z policją jest problem. A jaki jest z policją problem? Przez cele wszystko no ładnie jest. A je, nie to. To włączamy. I rozbudowujemy nasze składy handlowe o te samochody. Bo to wszystko nam będzie potrzebne. Ten szyld damy tu. Pięknie. Gdzieś to jeszcze miałem, tu mamy skład handlowy. Też rozbudowujemy, bo to wszystko nam się jak najbardziej przyda. Więcej samochodów, wie, szybszy transport rudy w tym wypadku do huty. Gdzieś tutaj jeszcze węgiel był, prawda? Tu jest węgiel właśnie. Też dajmy... A, tu jest rozbudowany na maksa, tylko wystarczy dodać jeszcze um, no, szyld. Dobra, zobaczmy, jak tam działa huta. Zamknięte już zatrudniamy. Spoko oko.
Widać, nasze miasto tutaj się troszeczkę um, powiększyło. I teraz tak, wejdźmy w administrację. Właśnie nie mamy domku burmistrza. Domek burmistrza na pewno wpłynie pozytywnie na nasz, e, na ten teren cały tutaj. Więc położymy go tutaj. Jeszcze raz zobaczmy sobie wartość ziemi. Gdzie tu jest ta wartość ziemi? Ona była tutaj. No i tak, elektrownia znowu coś szwankuje. Kurczę, dobra, zaraz to sprawdzimy. Tylko będę musiał dać sobie właśnie w tym oto miejscu, albo tu nawet. Tak, damy tutaj. I to po prostu rozbudujemy dodatkowo. Aj, nad drogą, czyli tak. I tak. Pięknie. Jak tam jest z tą wartością terenu? Tutaj urosła wręcz bardzo mocno. Ym, dalej wyjdźmy, wyjdź z tego. Tutaj damy też. Rozbudujemy to jeszcze bardziej, tak. I tak, żeby ludzie jednak cieszyli się z tego, że mieszkają w naszym mieście, a nie, że wartość ziemi jest bardzo słaba. Jak widać jest dobrze, nie jest źle w sumie. To też jeszcze do rozbudujemy bardziej. Tylko teraz, w... albo tak jeszcze. Teraz damy to tak, pięknie. Sprawdźmy, o pięknie teraz tutaj jest. Wartość terenu jak najbardziej wysoka. Cieszę się z tego bardzo. I wiecie co? I nawet po, e, postaram się budować balony, bo balony są, mi się bardzo podobają. Nie wiem jak wam, ale mi naprawdę bardzo się podobają balony. I w każdym moim mieście chociaż jeden balon musi być. Okej, dobra. Sprawdźmy jak to tam jest z tym wszystkim, a więc transport uliczny. Właśnie będę musiał w tramwaje zainwestować. Ojejaj, tylko miejsca prawie nie ma na tramwaje. Dobra, damy je tutaj. Ajajaj. Damy tutaj tramwaje, pięknie. No i przystanki oczywiście, tak. Przystanek tu, przystanek tu, tu, tu i tu. Czyli na, że tak powiem, jak dobrze widzicie, to na jeden taki odcinek pomiędzy skrzyżowaniami to jeden ten przystanek tramwajowy, tak mniej więcej po środku, przecież nie liczę tego. To powinno wystarczyć. Przynajmniej taką mam nadzieję. Ojej, dobra, tam niech będzie. Niech się cieszą, że tam mają, a nie gdzieś indziej. Dobra, jeszcze tu, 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 tu i zaraz będziemy tutaj kończyć, jeżeli chodzi o przystanki tramwajowe. Tu, tu. A i tam nie ma już e, tramwaju, no trudno. Nic na to nie poradzimy, lecz możemy dobudować jeszcze tramwaje, ponieważ tych tramwajów będziemy bardzo dużo potrzebować.
Okej. Limit osiągnięty. No ale myślę, że jest to zadowalające, prawda? Mamy minus pięćset siedemdziesiąt jeden na godzinę. Zobaczmy jak tutaj, no ale zarabiamy więc dużo, więc dajmy sobie jeszcze podatki. Może na jedenaście procent damy, zobaczymy, czy to coś da, czy będzie przyrost ludzi, czy też spadek ich. Uuu. Widzę, że ludzie spadają, zamiast przychodzę, zamiast przychodzić do miasta, to odchodzą z niego. No ale zobaczymy w... Ale już zobaczcie, ile zarabiamy, sześć tysięcy. Gdyby tak... Muszę to ogarnąć, bo to nie wiem, od czego zależy. Przed chwilą byliśmy na minusie, teraz mamy trzy tysiące, tysiąc, dobra, no tysiąc też jest dobrze. To tak, szkolnictwo. Jak najbardziej jest satysfakcjonujące. Mamy tak jedną trzecią zębatki, mamy ponad e, półtora czapeczki, więc jest dobrze. Policja zero przestępstw, zero spalonych budynków, e, śmieci jak najbardziej zbierane są. No to tam, to to. Woda, no z wodą jest troszeczkę ciężka, bo będziemy musieli dobudować jeszcze jedną. Okej. A ścieki jak? Ścieki bardzo dobrze sobie radzą, czyli nieźle. E, tutaj patrzę jeszcze na elektrownię naszą, czy ona zasila, czy też nie. Jak najbardziej zasila i jest, e, bardzo, bardzo, jest w bardzo dobrym stanie. Tylko kurczę, widzę, że tu są problemy z recyklingiem. Niby jest zbierane, a nie jest. A tutaj jak tam to? Nic nie mają sprzedawać, wszystko jest dobrze. Tutaj tworzą, fajnie. Cieszę się z tego bardzo. Tutaj dwie kopalnie węgla, dwie kopalnie rudy. Więc tutaj jest już wszystko chyba w jak najlepszym, dobrym porządku. Lecz, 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 jeszcze sprawdzimy jedną rzecz. Wiatry. W którą stronę te wiatry wieją? A, w dobrą ustawiłem tym razem fabryki. Fajnie. Ej, coś mi tu się sprzedaje. Co? Nie mówcie, że ja, rodę, że ja rudę sprzedaję. A jak rudę sprzedaję, to źle. Nie, użyj lokalnego. I to tak samo użyj lokalnego. Okej, i na razie może zrobimy sobie tak, że za-, za-, zarządzaj i eksportować będziemy, em, metal. A zobaczmy, jak tam nasze... Jak widać, mamy dwieście sześćdziesiąt ton, e, metalu na dwa tysiące osiemset. Nie jest źle.
Dobra. Tu widzę, że wszystko pięknie działa. Cieszę się z tego bardzo. Jeszcze co tu jest do usunięcia? To, to. Trzy rumowiska. No dobra, no to mamy trzy rumowiska usunięte. Tutaj jest e, nasz e, przystanek, e, dworzec kolejowy. Cholera, jaki przystanek. Pasażerowy. Nikt do mnie nie przyjeżdża. Ciekawe. Bardzo ciekawe. Ale dobra, pierniczyć, pierniczyć ten fakt. I co tu się dzieje? Jaki pożar? Chwa... Tu się coś zaczyna palić. Może faktycznie dobuduję tą jednostkę jeszcze Straży Pożarnej. Ile to kosztuje? czterysta. To może nawet dwa dobuduję i jeden jeszcze to. Tak. Uuu, to dużo zabiera, ale przydałoby mi się to bardzo. Szybkie reagowanie em, Straży Pożarnej. No tutaj miasto jak najbardziej teraz pięknie prosperyzuje. Co tu dużo mówić. E, sami widzicie zresztą, że no zarobki. Na zarobki nie patrzcie. Ważne jest e, to tutaj miesięczny zysk. To jest bardziej ważne. Nie. Czemu się ziemia zatrzęsła? Miejmy nadzieję, że to tylko chwilowe było. Fuck. To jest już... Nie, wydawało mi się. Ej nie, no to się wydaje przezroczyste, prawda? Mniejsza z tym. Usuwamy, usuwamy, usuwamy. Pięknie. Minus dwa tysiące. Dlaczego? Co mi tak dużo zeżera? Tak, tak, tak. Olej surowy. Tak, tak, tak. No dobra. Hmm, chyba powrócimy do tych jedenastu procent. Oni i tak się chyba nie będą buntować, jeżeli chodzi o to. Dobra, no teraz tutaj coraz ładniej jest. Tak myślę. Hmm, jeszcze tylko coś sprawdzę. Aj, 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 aj. Dobra, jestem już. Ym... Tak naprawdę nie wiem, co tu jeszcze mogę dobudować w tym momencie, a więc jeżeli chcecie, możecie mi napisać w komentarzu, co byście chcieli tutaj widzieć w tym mieście. A tymczasem jeszcze zobaczmy, co się dzieje. To co tutaj, co tu mi wyświetla, że co jest. Niedobór pracowników jest. Aha, dobra. Ja mam pomysł jeszcze, co bym mógł tutaj wbudować w tym momencie. Więc szybko przejdźmy do autobusów. Tak, autobusy jak najbardziej będą potrzebne przecież.
I dajmy teraz właśnie... A, T, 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 ten. Czemu nałożenie? Jeden. Tak samo jak tramwaje będziemy robić po prostu. Nie ma sensu inaczej tego robić. Tak, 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 tak. I teraz z innego miasta chyba powinny przyjeżdżać też autobusy, z tego co pamiętam. No daj, postaw się. Ale to tylko to jest to, co ja pamiętam, ale nie jestem pewien, czy ustawiłem tam terminal, czy też ustawiłem tam może coś innego. Tego niestety nie pamiętam. Tak i tak. Dobra, są autobusy. Rozwińmy te autobusy jeszcze bardziej, chociaż widzę, że kasy mo-, kasa może nam nie pozwolić na to. Tak, tak, tak. Ojej, że jesteśmy na minusie. To tego się właśnie obawiałem. Nie lubię być na minusie w grze. Okej, autobusy wahadłowe są. Jak najbardziej. I teraz powinny przyjeżdżać do mnie autobusy z drugiego miasta. Zobaczmy, jak to wygląda teraz. Dobra, ludzie. Nikt do nikogo nie przyjeżdża. To jest, to jest złe moim zdaniem, że nikt do nikogo nie przyjeżdża, ale dobra. Jeżeli chodzi o kupujących, no to jadą tam. Okej. Jeżeli chodzi o fracht, to przyjeżdża wszystko z Eastwood. A edukację też z Eastwood przyjeżdżają do mnie. Jak widać, jest pewna wymiana. Co tu jest? Połączony autobus szkolny. A tu połączenie autobusowe, połączenie kolejowe i połączenie autobusowe szkolne. Dobra. Tu nikt od nikogo nic nie kupuje, tu też nie, tu też nie. Chociaż w sumie bym mógł zrobić tak, że tam będzie jeździć dwie ciężarówki i tu będą jeździć też dwie ciężarówki. Okej. To powinno być teraz dobre rozwiązanie, przynajmniej tak mi się wydaje. Coś jest ze szkolnictwem nie tak, tylko co? Ojej. O. Wybaczcie mi to. Yy, spoko. Szkolnictwo jest niskie, niskie kwalifikacje. Więc może wybudujmy sobie jeszcze gdzieś biblioteki tak na rogach, gdzieś pięknie, żeby sobie stały. Ludzie zamiast um, kraść i bawić się w różnego rodzaju rzeczy, będą po prostu chodzić do bibliotek. Tak mi się przynajmniej wydaje, ale czy tak będzie, tego nie jestem w stanie wam zagwarantować. No dalej, gdzie to jesteś? Gdzie mogę cię postawić, co? Może tutaj cię postawię. Proszę cię bardzo. Tutaj, no parę budynków wysokich jest, także nie jest źle z tym.
No, tylko kurczę, ta edukacja mnie dobija, trochę niska kwalifikacja. Mieliśmy półtorej zębatki, mamy jedną. Hmm. Uczniowie, studenci, a może jeszcze szkołę podyplomową bym tutaj gdzieś postawił. Może w tym nawet miejscu, o, tutaj szkoła podyplomowa. Niech się ludzie cieszą, że po dyplomiku możecie przyjść tutaj i się dalej rozwijać. Co chcecie? Zapomniałem wspomnieć o pewnym skutku ubocznym niskiego poziomu wykształcenia w mieście. Simowie w tej chwili są bardziej wyczuleni na problemy. Rozumiem. Zwracacie uwagę na sprawy takie jak zanieczyszczenia, przestępczość, pożar intrygi. No, rozumiem, to spoko. Tylko ja tutaj jeszcze może dobuduję jeszcze dwa działy. O właśnie, tak. I teraz będzie dobrze, coś mi się wydaje z tym kształceniem w naszym mieście. Autobusy szkolne tam pojechały, fajnie. Okej, dobra. Jest coś może do niwelacji. Tu jest opuszczony, tu też, tu też, tu też, tu też, tu też i tu też. Usa. dwadzieścia, tak mi lata między dwadzieścia a trzynaście klatek na sekundę. Ciekawe dlaczego. Gdyż zawsze dobrze się nagrywało. Okej. Mamy minus dwieście pięćdziesiąt dwa, no fajnie. sto sześćdziesiąt jeden zarobku, sto sześćdziesiąt pięć zarobku na miesiąc. Bardzo ładnie mnie to cieszy. Tylko ja cały czas patrzę teraz na to wielkie dzieło. Jak z tym wielkim dziełem? Widzę, że stop też jest wysyłany, z czego się bardzo cieszę. Mm, dobra, gorzej będzie z telewizorami, wiecie? Bo z telewizorami albo będę musiał, e, zainwestować w, że tak powiem, em, produkcję procesorów oraz w późniejszym etapie telewizorów lub też komputerów, albo po prostu będę kupował, więc jeżeli chcecie, możecie mi teraz podpowiedzieć w komentarzu poniżej pod filmikiem. A tymczasem myślę, że na dzisiejszy filmik to będzie już wszystko, więc jeżeli odcinek się spodobał, łapka w górę mile widziana, bo teraz pokazuję, ostatnio pokazywałem, a nie było widać na kamerce. No i komentarz z waszej strony, bo to zawsze motywuje do dalszej pracy, czy też, y, wasze podpowiedzi, czy też wasze uwagi. No i cóż, jeżeli nie jesteś moim widzem, a chciałbyś być na bieżąco, zasubskrybuj kanał, bo nie ominiecie żaden film. A teraz żegnam się z wami, jestem Marcin, siemanara, cześć!